Nie mamy danych przez iTunes, jak się wymienia.
No dobra, zostaw to trzeciego i to w tym to już to
No dzisiaj.
Bo pracują dzisiaj. 17. Nie, data zakończenia. Musiałaś koniec skończymy, to ja to spisany. To kiedy jest ten między świętami damy się radę spotkać?
No 27.
No No. No my też nie możemy tak daty zakończenia spotkać, bo nie wiem, czy skończymy.
No i teraz do tego okienka, co masz, nie?
Tu?
No to, co się teraz wyświetliło na pulpicie.
No.
Skopiuj coś i pokażę, że to będzie to samo się pojawi na tablecie.
Aha, cokolwiek.
No. Teraz nic. Aha, masz teraz to z telefonu, z tabletu, tak?
No.
Ale chodzi o to, że wyjdź z tego, cofnij się tam.
No.
Dobra, i do tego głównego wrzuć coś, wejdź na przykład w moje dokumenty.
To co, bo data zakończenia to na koniec nagrywania wszelki tablet i iPad, dzisiaj zakończyliśmy dacie ostatniego zakończyli nagrywanie.
Wejdź komputer, no i skopiuj do tego. Wiesz, rozumiesz, jakąś tapetę.
No.
Dzisiaj dopiero pokażemy data prezentacji z ale po filmiku nagramy jeszcze nie mamy
Pictures tam masz, o. Pictures. No, po lewej stronie masz Pictures.
No.
datę wpisać.
No, wejdź w te przykładowe jakieś tam.
Muszę też przepisać.
27.
Powinny być.
No.
No to weź tego, załóżmy, skopiuj go.
To przypuszczalnie jak jest ten.
No.
No i teraz wklej do tego okna z Dropboxa.
To jakby który to będzie jakby się tak po świętach.
Tu do tego głównego, albo do foto, żebyś wiedziała gdzie.
Paste.
A udostępnienie tego to za tydzień, czyli 14.
Mhm.
No. Teraz.
No, już wszystko.
No, dobra.
No.
No to teraz, czekaj, ja pokażę, że to tu jest. Dobra. To teraz zamknij.
To wszystko.
To.
Mhm.